Dzień dobry Państwu, mamy dzień siódmego lipca dwa tysiące szesnastego roku, sto szósta rocznica bitwy pod Grunwaldem. Władysław Kopniak, zapraszam na Kuriera Glycarowskiego. Protesty w Sierockiem. I tydzień twórczości. Ej, Bronisław. Dobra, powodzenia. Mediera, choć Mrogena. Zaognienie kryzysu imigracyjnego na granicy w Styrkówce. Jak donosi nasz korespondent z Warszawy, Ruscy podczas szczytu NATO zmienili swoje plany dotyczące budowy gazociągu. Rura zamiast po dnie Bałtyku pójdzie przez Sierockie, Bustryk i Czarny Dunajec. Pod gminą w Białym Dunajcu zarówno zwolennicy, jak i przeciwnicy tego projektu wyrażali swoje zdanie.
No, jedzie Polska.
Władziu, tu jest, tu jest Władziu,
Idziemy, jedziemy do nas.
A nagrywam to, wiadomo. Dobra, dobra, ciu, ciu, nara.
Sierockie. Szkoła, remiza, gazociąg. Gazociąg wzbudzający liczne kontrowersje. Dziś w południe odbyły się dwie manifestacje za i przeciw inwestycji. Postanowiliśmy wysłuchać najbardziej racjonalnych argumentów pojawiających się w czasie burzliwej dyskusji.
Dlaczego nie podoba się panu pomysł budowy gazociągu?
Pomysł mi się podoba, no, no nie podoba mi się to, że mi ruła pójdzie bez żadnej prościczku, bez corek do cieręcia i jak mi tą rułę puszczą, to przy sam ja mam taką gijąć dębową, zadupcę tą rułę i to się łezleci sićku na jest.
Dobrze godo, dobrze godo, dupcę całą rułę. Idę juchać.
A panu podoba się ten pomysł?
Nie podoba się mi. Nie tam tej ruły nie trzeba na nic. Łyńskiego roku siedemnaście stole wupel by zapłacie za węgiel. Ani jeszcze dwóch węglorek nie spolił. Ja się nie kochał, to mu dość. Ja tam policji mam. Jak co, to nie giną ruło wjechać. Tam dupce i krzyczy.
Argumenty protestujących wydają być się racjonalne. Zobaczmy zatem, jakie argumenty mają zwolennicy gazociągu.
A, mnie się nie dopytujcie, a tu ino sobie przyszła.
Babko, babko, salki się.
Ja już nie wiem.
Jo, panie, wrócił dwa tygodnie temu z Chicago. W Ameryce jest sićko na gaz teraz. No jak blachy ostatnio powyginało, nie ma na co ważyć. A tak to bym se ważył pięknie na koniec na razie. Ale widzę, że się nie da.
Coś się nie no!
Widzę, że widzę, że sakrańsko.
Coś się nie no! Coś się nie no! Coś się nie no!
Trzymaj to hela.
Czaci, czaci jesteś, się więcej rozgadę?
Ja ci powiem, więcej ruska.
Mało ci
A jak widzimy, sytuacja powoli wymyka się spod kontroli.
Ja ci powiem.
<laughs>
Jesteś, jesteś,
Ta informacja poruszyła światem literatury. Wczoraj w Krausowie odbył się memoriał słynnego poety Mediera Hodmogena, na którym główną nagrodę zdobył Stanisław Tuleja-Bol. Reportaż Mariana Gawędy-Mamcorza.
Tak se siedzą w tej gnojnicy, Franek dresie i Józiak fici. Nadszedł koniec opowieści, bo wyjebali się do liści. Wiatr im nawiał liści kupę. Śpijcie z ludzie, chuj wam w dupę.
Po raz dwudziesty pierwszy odbył się konkurs recytatorski, tym razem pod honorowym patronatem Mediera Hodmogena. Niewątpliwym zwycięzcą został Stanisław Tuleja Bol, który wyrecytował najsłynniejszy wiersz z dorobku artysty.
No to ja wiersiki, no to ja od małego gadał i, i Bogu rodzicu, i, i, i kielo pieknie na wsi, Jezus Maria, no. No, ja, bo się, no, ja by się do dzisiaj nie ocenił, kiedy nie te wiersiki, kiedy nie poezja, no. Raz my pojechali ze szwagrem, wiesz, i szwagra z nos mojego Franka tu. No chłopie, no zimno było tak po krucyfiksie, no, no mróz, chłopie, mróz, rękawiczki, Jezus Maria, chłopie, a grzołe piękne rękawiczki miał, chłopie, a wiersiki, no chłopie, no, od małego, no chłopie.
O zabranie głosu poprosiliśmy również panią Annę, lokalnego eksperta w tej dziedzinie.
No co, na, na, na Stasiu pięknie wiersyk powiedział i no ze te wiersze choć Mrogena, no to są ciutkę za wulgarne, ale mi się widzi, Stasia to do ósmej klasy uczyła, to telo, telo gwarne chłopcisko, telo sićko pięknie gadał, no, no Bóg zapłać.
W wyniku nasilającego się konfliktu na Spisie fala uchodźców szturmuje Białkę. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców Glicarowa Dolnego, sołtys wsi podjął decyzję o wzmocnieniu wschodniej flanki.
Cześć Stasku, Bek, podoić.
Cześć Jasiu!
Lezą nie będę bała, więc tak to nie będzie.
Bardzo dobrze, o to chodzi.
Trzymaj się.
Materiał Bronisława Lańdy-Zeleźnioka.
Dzień dobry, panie chorąży, jak wygląda sytuacja?
Sytuacja wygląda nie najlepiej. Dostaliśmy rozkaz od sołtysa Glycarowa, żeby bronić tego odcinka H. Yy, używamy w naszym oddziale ciężkiego sprzętu. Mamy też yy, snajpera, jak widzicie, z wiatrówką. Yy, my tu z sierżantem rozwijamy pasztuch, co by zabezpieczyć tą granicę. Idą! Włączaj fazę! Jezus Maria, zabilimy sierżanta, nie podpienimy uziemienia. Dobre.
W studiu natomiast chciałbym powitać eksperta Józefa Palestynę Barnasia z Katedry Stosunków Międzynarodowych na Uniwersytecie Saflary Wieś. Witajcie, Józefie.
Witaj, Władysław.
Siednijcie.
O, Bóg zapłać.
Co tam, kany?
I daj, chwała Bogu, no. Coś i robię, coś, coś i patrzę, no nie, coś trzeba robić.
I... Słuchajcie, będzie jaka bieda z tego?
I może będzie, albo i nie będzie. Ja wiem, nie skąd ja mam to wiedzieć.
No tak.
Ja, ja wiem na razie no telu, że jednego z chłopców, nasi chłopców, y, zabił prąd, bo no bo chłopy nie podpięli uziemienia. No. Zresztą sami sićka, sićka żeście to widzieli państwo.
No ja wiem, no to, to jak przecież zrobił, kiedyśmy mieli taką fuchę w Zakopanem chłopakiem, pieprzył to wiesz co, i no raz. Z...
Gdzie to, to, gdzie to było? W tamtym tygodniu?
Nie, to jest z Łyńskiego.
Łońskiego to nie, bo co, bo Krzysztof, że wiesz co, w tamtym tygodniu też pokopał na ulicy chłopa. Albo dość go, dość go nie zabił, no, no dziś, no dziś zabił, no, no.
Ty, ty, ty nie żarty, wiesz, z prądem to nie ma żartów. No. To, co z prądem robi, to wie, no co, no to by nie pierdoliło, no.
No i kłez go, no, no ja jest przecież nie zgunem.
O to chodzi.
No wiadomo.
I tak, no. Ja miałem ty ostatnio taką fuchę w Austrii był chwilę porobić, a to, to jest takie mniejsze roboty ta tam. Dejść na spokojnie.
Wiesz co, mój Rafałek teraz w Szwecji robi, to kwoli se, kwoli, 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 kwoli se.
Hej, tam pieniądze dobre. Tak.
No dobra, no co jeszcze powiem na koniec, no.
Będzie, będzie, jest, będzie jaka, jaka bieda za tą pasieką.
Już pasuje mi się, pasuje mi się brać, bo już dość, już pośród mnie jeszcze nie podoił. No i za pasieką jest sytuacja napięta jak baranie jajany.
I...
Telu jest za pasieką.
No to do...
Dobre, Władysław, ja idę, trzymaj się.
Na razie.
Fajnie zaś było posiedzieć przyćkie, yy, bo mi wiesz co posłał Rafałek.
No i dobre, no. Ty, ty to się wyznajesz na tych rzeczach. Ty wiesz, ja ci tam, chodź, aby się co działo jest, to przyjdziesz, to po, po...
Dobre. Dobre, tu półka już, trzymaj się ładnie, no.
O to chodzi, o to chodzi, na razie. W dzisiejszym wydaniu Kuriera... Wiadomości z ostatniej chwili. Franek z Czerwienego uciął se na cyrkularce nogę. Poszukiwany człowiek dobrej woli, co by mu zabrusił piłę, bo Franek miał sakramencko twarde kości i się mu zatępiła. Kontakt do Franka podajemy na ekranie. W dzisiejszym wydaniu Kuriera Glycarowskiego to już wszystko. Dziękuję Państwu za...
A po programie jak zwykle prognoza pogody.
Serus! Władysław Biały, prognoza pogody. Dziś w całej gminie świeciło słonko. Temperatura wahała się od trzydziestu stopni w Sierockim do piętnastu stopni koło mostu Glycarowskiego w Białym Dunajcu. Od jutra przychodzi zepsucie pogody. Po południu jest przewidziano burza w Krajowym. W Krajowym może zburzyć, także lepiej uważujcie, bo nie róbcie ściągu, powyłączajcie se tam telewizory, to to sićko. W skrajnych przypadkach Instytut Meteorologii zaleca wystawienie gromnicy do okna. Pojutrze pogoda się będzie poprawiała, także będzie można kosić. W Sierockim będzie można kosić od dziesiątej, od dziesiątej będzie świecić. Na układanie kup jest jeszcze nie czas, poukładacie pojutrze, bo pogoda będzie jeszcze lepsza. W Białym Dunajcu koło potoka Świdrowego po ostatnich deszczach trzeba być szczególnie ostrożnym, bo kiejsi po tych deszczach woda zebrała, no i jak się posło ciele napić, to mu ukręciło głowę, także uważujcie. W przyszłym tygodniu pogoda nie wiemy jeszcze jaka będzie, może poleje, ale gadają, gadają ludzie, że po, po jonie mo się polepszyć. To sićko, to sićko w tym temacie, Bóg zapłać.
No, tak jest, tak jest, Czesław.